Kurczę.
Gdzie?
trzydzieści pięć dostał, jest tym, tym murkiem takim.
Mhm, wjechał, no.
No.
Nie wierzę.
Robert,
No co jest? Nie. Na czas będą grali. Nice.
Lutuj, Ligocki, ostro.
Ale się nagle.
No, ale ja nie jestem w dziurze. Plecy spalone i cześć.
Ej, uwaga! Ligocki, debilu.
Kto to rzucił?
<laughs> Ja.
No rzuci.
Idiota! Czubek! Jeden cmentarz chyba. Cmentarz.
Ja chciałem go nożować, ale dobra. Tu podbiegł koleżka.
Tak. And his name is John
Pięknie.
O.
C.
Coś.
Proszę, bo on zdąży. Debilu!
Myślałem, że go nie zabiję.
Ja nie wiem.
No i chłopie.
Leżysz się.
Nie!
No się to ma.
Nie, Ligocki. Obity.
Zamknij mordę,
Nie wiem.
O.
paruszaku.
Delikatnie
Nie.
Dodałem.
Od konektora chyba.
Zobaczcie, ja, ja wychylę, ja wychylę.
Nie wiem, czy nie sandwich to był.
Na midzie obity jest.
Runda o wszystko, tak?
Nie wnikam.
Ostatni mit obity.
A tu Ligocki zawsze ostatnia runda w ciebie się zabawiłem. Ej, co zrobiłem w ostatniej rundzie, tak?
Ale, ale tak średnio P D.
Negevem.
Gold jeden!
No i nie, no nie wierzę.
Gold jeden!
Pustowany gówno.
Nareszcie!
One mid.
I ty chłopie Polakiem jesteś?
Ja?
No, bo nie umiesz po angielsku, mówisz, wszyscy Polacy.
Po Słowacku, Słowakiem jestem.
Ja to przytrzymałem, żeby go zdarzyło, ale dobra, nie wszedł też się wstać już.
Już się zrotował chyba.
Albo? Patrz, patrz.
Aj, sorry.
Nie! Nie!
Jaki debil!
Klocki skraczek.
Kurwa, jedno H P mam.
Skąd się tak po polsku nauczyłeś mówić?
Co?
Skąd się nauczyłeś tak dobrze po polsku mówić?
Ja mieszkam od granicy dziesięć kilometrów.
O kurde.
Dobrze.
A to ładna okolica.
No.
Ile ma lat?
I od dzieciaka oglądam T V N.
<laughs>
<laughs> Dobrze, nie T V P.
Spoko, morda. Niszczę ich teraz. W P ma, nie? Frajer wziął.
Nie kurwuj mi tutaj, bo znowu ci sikora zapierdolę.
<laughs>
Skończę gierkę, idę jaja umyć i spać. Bo jutro o szóstej trzeba wstać.
Michał ma kuśkę.
A chcę zmierzyć? Ustami?
No, a i co, co ja mam niby mierzyć?
Dobra, podziękujemy.
Powiedz mi, co ja mam niby mierzyć? Od kiedy da się mierzyć coś, czego nie ma?
Gościu,
No, no co, że gałąź mi na głowę spadnie, tak?
cię swoim kutasem znokautował.
No nie wiem. Jak można znokautować kogoś czymś, czego nie ma?
Byś się zdziwił.
Tak?
Ej, a w sumie ty, ty tak gadasz, bo ty może nie masz, co?
No zdecydowanie. Skąd wiedziałeś?
No.
Zdejmij tą chustę z mordy. No zobacz, jaką chustę ma na mordzie. Nie wiem, Alibaba Express? No i czego, czego się kręcisz już? Ej, czemu ja mam...
Ej.
Szymek.
Do spania.
Dobra, dobra, ja tam sobie pieprzyka na dupie obejrzę, a nie mi tu gadasz.
<laughs>
To możesz go wysmokać jak chcesz.
Każdy kirucha.
Ej.
Papa na kirucha.
<laughs>
Snaksior.
Snacks. Halo? Wiem za Snacksem.
Coverujemy go, tak?
Cover, cover snacks.
Michał!
Nie wiem, czy on to specjalnie <laughs> robił, czy...
Michał, w mordę dostajesz zaraz, wsadzę cię po trochu łobie.
<laughs> Ani razu nie trafił.
Ja cię zabiję zaraz.
Ja pier...
Short?
To nie jest ten snak.
Cicho.
Do pałacu nie.
Brawo.
Nie!
Ja!
O, sześćdziesiąt jeden.
Ile mu zadałeś?
Ej, to było akurat niechcący.
A,
Tak, niechcący, ty jesteś normalny?
no mam przecież...
To przysięgam.
W dupie to mam. Przecież no ten grubas mnie zabija, no i koniec.
Nie wiem, Michał, ty do niego strzelasz czy obok niego? Na to asysty nie miałeś.
Gościu, weź już się też przymknij, bo już mnie coś irytujesz. Bym go zabił.